Cześć, zapraszam bliźnięta na odczyt kart Tarota prognoza na maj i przyjrzymy się ogólnej energii i poszczególnym czterem tygodniom tego miesiąca. Słońce wchodzi w bliźnięta po dwudziestego maja, więc już wszystkiego najlepszego tym, którzy się załapią. I teraz potasuję karty tak porządnie, żeby nie było oszukiwania. Przekładam. Ogólna energia. Wy, <laughs> czyli król mieczy, między innymi te, także waga i y, wodnik. Pierwszy tydzień głupiec, czyli to, co prawdopodobnie... Głupiec wam wyszedł na chyba trzeci tydzień kwietnia, więc może być kontynuacja tego tematu. Jeżeli nie skorzystaliście, to będzie kolejne pchnięcie do nowości, do nowego życia. Drugi tydzień piątka pentakli, czyli biedny mały miś. Trzeci tydzień siódemka, czyli rydwan, arkana wielkie. I ostatni tydzień trójka kielichów, sukces, zjednoczenie się z kimś, zejście się ponowne z kimś, no jakieś świętowanie, mała imprezka też może być. Czyli tak, główna energia, temat, który być może się pojawi w maju dla co po niektórych, to jesteście wy sami, albo podejmowanie bardzo takich bardzo intelektualnych decyzji, bardzo ważnych, konsekwentnych. Trzeba będzie jakiś problem rozwiązać dla siebie czy dla kogoś, zebrać wszystkie informacje, zasięgnąć porady prawnika, specjalisty, kogoś, kto się zna po prostu na temacie. I co jeszcze? Szukanie prawdy. Szukanie, grzebanie, po prostu uczenie się czegoś nowego i po to, żeby rozwiązać jakiś problem, żeby być mistrzem. To jest taki mastermind, który rozwiązuje wszystkie możliwe problemy i być może będziecie po prostu, albo ludzie będą do was przychodzili, bo coś, coś wiecie, czego oni nie umieją, albo sami po prostu będziecie się chcieli odciąć mieczem, symbolicznym mieczem od czegoś i będziecie potrzebowali wy porady kogoś, kto się, kto jest specjalistą. Pierwszy tydzień głupiec. Zaczynam od nowa, nowe życie, nowa ścieżka, Taki będzie Was ciągnęło, żeby rozpocząć coś całkiem nowego i zaryzykować. Że już macie wszystko to, co potrzebujecie w małym jednym tobołku, idziecie na spacer, <laughs> idziecie w nową podróż. Też jest tutaj akcent na spacerowanie, na jakieś, jakieś bycie na zewnątrz, na świeżym powietrzu, korzystanie z, z możliwości spacerowania, poruszania się, bo wtedy przychodzą nowe pomysły do głowy i także rozwiązania różnych problemów. Także tutaj jest duża chęć zaczęcia czegoś nowego. Nowy projekt, nowy biznes, pisanie nowej książki, bo bliźnięta no, lubią gadać, lubią, lubią pisać. Ja mam Marsa w bliźniętach. Także tutaj mamy też akcent na tworzenie czegoś nowego. Zaryzykowanie, wejście w nowy związek, wejście, przeprowadzenie się, kupienie nowego domu, albo przynajmniej pojechanie, żeby ten nowy dom zobaczyć, na jakieś nowe miejsce, nowe, nowa praca też. Wszystko to, co nowe, co Was interesuje, to jest wskazanie, że albo Was będzie do tego ciągnęło w pierwszym tygodniu, albo już konkretne decyzje i możecie zaczynać. Drugi tydzień, biedny mały miś, czyli brak pieniędzy, słabe, słaba, słabe jakby złe widzenie się w złym świetle, nie, nieprawdziwym, narzekanie na wszystko, porzucenie, jakieś poczucie bycia odrzuconym, porzuconym, jakieś takie, mm, jakiś brak, skupianie się na braku i to materialnym, finansowym, że czegoś po prostu Wam bardzo brakuje i nie możecie tego znaleźć, albo coś stracicie. Tutaj trzeba uważać, żebyście pieniędzy nie wtopili w jakieś dziadostwo, w jakiś biznes szemrany, czy w jakieś zakupy, które Wam są niepotrzebne kompletnie, bo potem będziecie żałować, że wydaliście pieniądze. I piątka jako chaos, jako taka sytuacja nieprzewidziana. Może być jeszcze niskie poczucie własnej wartości, że się po prostu sami się sobie nie będziecie podobali i będziecie chcieli coś zmienić, ale natomiast jeżeli chodzi o tą pierwszą kartę, że zaczynacie od nowa albo chcecie zacząć od nowa i co? I potem to Wam nie pasuje, że się czujecie z tym jakoś niedobrze. No bo potem mamy siódemkę rydwan, czyli taki zryw po prostu. No może tu coś trzeba skończyć po prostu w tym drugim tygodniu, bo coś Was hamuje i powoduje, że się źle czujecie. Trzeci tydzień rydwan, tak jak mówiłam, czyli przewodnik od wszechświata, pokazuje kierunek, ciągnie w tym kierunku. Siódemka, jak ktoś ma siódemkę charakterystyczną w swoim na przykład numerologicznie siódemka, albo się urodził siódmego, to, to, to może być istotna karta dla Was. Przyspieszenie spraw, chęć wyjazdu, wycieczki, ucieczki nawet, zwłaszcza że tu mamy tego głupca. Więc tu mamy osobę chodzącą, tu mamy osobę jeżdżącą. Sprawy związane z samochodem, może się zepsuć, może trzeba będzie kupić nowy, może trzeba będzie sprzedać stary samochód. Ktoś przyjedzie, wy będziecie się chcieli gdzieś wydostać i wyjechać sobie w inny teren.
Przeprowadzka, też jeżeli ktoś zaczyna coś od nowa, to przeprowadzka albo kwestia dojazdu do pracy na przykład. Tutaj też może się wydarzyć, że jest za daleko albo trzeba opracować sobie jakąś trasę. No jakieś, ewentualnie jeszcze może być potrzeba zrównoważenia światła z cieniem. Mam inną talię, na której jest czarny smok i biały smok, czyli dobro i zło, cień i światło jungowska, jungowskie klimaty, więc trzeba będzie to zrównoważyć, znać kierunek i zwłaszcza, że głupiec powinien znać kierunek swojej, może nie do końca, głupiec idzie tam, gdzie go ciągnie intuicja, on nie zna kierunku, ale jak już poczuje kierunek, to być może w trzecim tygodniu okaże się, że to jest dobry kierunek i tam trzeba iść. I koniec miesiąca, trójka kielichów. No, okazuje się, że, że pod, może, może podjecie, podnie, pod, podniecie, pod, nie, podjąć, podejmiecie dobrą decyzję i y, będzie sukces na koniec miesiąca. Jeżeli nie, to pojedziecie do kogoś, gdzie po prostu wam się będzie jakiś sukces, tam już się zanosi na ten sukces tutaj i ten w czwartym tygodniu okaże się, że to był dobry kierunek i y, właśnie można już świętować. Jeśli nie, to jest to jakieś zejście się z jakąś osobą, z którą były konflikty. To jest taka, takie przymierze, zawarcie przymierza, zwłaszcza kobiety. Tutaj są, no na tej karcie tego nie widać, ale na standardowej talii Rider, Waite, Smith mamy trzy kobiety, które świętują, więc może jakaś pomoc innych kobiet. No i jeśli nie prozaicznie, to mała imprezka, domówka albo u znajomych, albo no nie wiem, jakiś, jakiś rodzaj popijawki takiej w małym gronie. Tak to wygląda na maj. Po prywatne odczyty zapraszam na drakonia tarot kropka blogspot kropka com. Przeróżne odczyty urodzinowe, roczne, na trzy karty, tak, nie, tak, nie, nie wiem, <laughs> tak, nie, tak, nie, zastanów się. I na podcasty też zapraszam do słuchania podcastów, które produkuję mniej więcej co dwa tygodnie. Dzięki, cześć!